Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie omówimy trailer do e, filmu FNAF dwa. E, I sobie omówimy coś, czego nie za bardzo rozumiem tak naprawdę. Albo rozumiem i to mówię, albo czegoś nie rozumiem. Są dwie opcje. A więc tak, sam trailer y, w sobie, sam w sobie trailer e, jest super, ciekawy i trzyma w napięciu i w klimacie, jak najbardziej. Ale wytłumaczcie mi też jedną rzecz. Akcja filmu FNAF jeden toczy się w roku dwutysięcznym. E, wpisałem w Google i A I mi to wyszukało, że w tym roku toczy się ta akcja. E, a FNAF dwa, e, film oczywiście, toczy się w osiemdziesiątym siódmym roku. Tak samo gra. I coś mi się tu nie zgadza. Skoro f-, film FNAF jeden toczy się później niż FNAF dwa, to w takim razie główny bohater, czyli Mike, nie ma prawa znać Vanessy, bo się nie poznali.
Out there, Mike.
Tak samo Abby, czyli ta córka, yy, nie ma prawa znać animatroników, bo jeszcze ich nie poznała. Tak samo tej restauracji. Nie wiem, może coś przeoczyłem, coś źle zrozumiałem, ale możecie mi to wytłumaczyć, bo ja tego nie rozumiem w takim razie, albo po prostu wykryłem błąd, ale pewnie to pierwsze, że się, coś mi się pojebało. Mm, bo skoro jeden to... Y, bo film FNAF jeden i potem jest dwójka, jakby akcja toczy się jako kontynuacja, nie? Ale czasowo toczy się dwójka wcześniej. Chyba, no kurwa, no tak. No, ale ogólnie tak, idę na to do kina, nie mogę się tego doczekać i, i, i mam nadzieję, że wypuszczą chociaż drugi trailer, trailer, kurwa, zwiastun yy, do tego grudnia, bo, bo, bo kurwa czuję się, jakbym czekał na G T A sześć. Trochę, no, dokładnie. Dobra, to dajcie znać w komentarzach, o co chodzi z tym czasem i w ogóle, czy coś mi się pojawiło, czy nie. E, I oczywiście e, widzimy się na premierze FNAFa dwójeczki. Pa, pa.